Drodzy, dzisiaj zakończyliśmy nowennę przez wstawiennictwo świętego Zygmunta. Dziękujemy za Waszą duchową obecność w naszych domach zakonnych, na cmentarzu Łyczakowskim, a zwłaszcza za Waszą duchową jedność i modlitwę. Jutro w kościele będziemy wspominać świętego Zygmunta, a w naszym zgromadzeniu będziemy świętować uroczystość ku jego czci. Powierzamy Panu Bogu wszystkie Wasze intencje, Was samych, Wasze rodziny i wszystkich tych, którzy będą słuchać tej nowenny i będą się nią modlić. Niech święty Zygmunt wyprasza Wam wszelkie potrzebne łaski w drodze do Boga. Zachęcamy Was, abyście w tej ziemskiej wędrówce do nieba, do domu Ojca, uchwycili się Waszych patronów. My, siostry Józefitki, chwytamy za ręce duchowo naszych świętych patronów, a także naszego Ojca Założyciela, świętego Zygmunta. Z nimi jest bezpieczniej. Zachęcamy Was do tego. Zapraszamy Was też do kontemplacji ikony Dar Miłosierdzia, ikony mówiącej o świętym Zygmuncie. Link pokaże się za chwileczkę. Szczęść Boże na świętowanie i spotkanie ze świętymi, a jutro zwłaszcza ze świętym Zygmuntem.